Nazywam się Weronika Nowak, mam trzydzieści cztery lata i jestem organizatorką eventów w Gdańsku. Po dziesięciu latach ciężkiej pracy kupiłam wreszcie dom moich marzeń. Nowoczesny apartament z widokiem na Bałtyk w Sopocie. To było moje miejsce, mój dowód na to, że ciężka praca się opłaca. Więc kiedy moja młodsza siostra Natalia, dwadzieścia sześć lat, błagała, żeby użyć go na tydzień do nagrania materiałów promocyjnych, powiedziałam tak, wbrew wszystkim moim instynktom. Wróciłam do koszmaru. Zniszczenia na sto tysięcy złotych. Podarta kanapa, rozbite dzieła sztuki, stół po babci spalony nie do naprawy. Ale prawdziwy cios był inny. Mama wzruszyła ramionami, mówiąc: Natalia tylko goni za swoimi marzeniami. Weronika, ty sobie z tym poradzisz. Ta zdrada rozpaliła we mnie ogień. Skończyłam być wycieraczką rodziny. Dorastając w Gdańsku, byłam dzieckiem, które musiało samo sobie radzić. W wieku piętnastu lat pracowałam po szkole w kawiarni, odkładając każdą złotówkę na studia, podczas gdy moja siostra Natalia, osiem lat młodsza, miała zupełnie inne dzieciństwo. Kiedy Natalia miała sześć lat i rozlała lakier do paznokci na moją ulubioną kurtkę, mama Anna tylko się zaśmiała. Ona jest taka kreatywna. Kiedy miała dziesięć lat i zepsuła mój rower, tata Marek tylko wzruszył ramionami. Dzieci popełniają błędy. To ustaliło ton na lata. Ja byłam ta odpowiedzialna, a Natalia mogła robić, co chciała bez konsekwencji. W liceum łączyłam studia z dwiema pracami na pół etatu, zdeterminowana, żeby coś z siebie zrobić. Natalia płynęła przez życie, uśmiechając się do wszystkich i unikając problemów. Nie nienawidziłam jej, ale ta podwójna norma bolała. Jak wtedy, gdy przez miesiące oszczędzałam na aparat fotograficzny, mając siedemnaście lat, a Natalia nim pobawiła się i zepsuła obiektyw. Reakcja mamy? Jesteś silna, Weroniko. Kupisz następny. Kupiłam. Ale pracowałam nadgodziny, żeby go zastąpić. Po studiach na kierunku zarządzanie turystyką przeniosłam się do Warszawy. Te pierwsze lata były brutalne, długie godziny, wymagający klienci, mieszkanie, za które ledwo mogłam zapłacić. Planowałam wesela i eventy korporacyjne do późnych godzin nocnych, a potem zasypiałam na używanej kanapie, marząc o życiu, które mogłabym nazwać swoim. W wieku dwudziestu ośmiu lat doszłam do stanowiska starszej organizatorki, zarządzając eventami wartymi setki tysięcy złotych dla firm I T i korporacji. Zarobki były dobre, ale miałam większe plany. Od dziecka marzyłam o miejscu ucieczki. Gdzieś, co byłoby tylko moje. Przez lata przeglądałam oferty nieruchomości, jeździłam nad morze w weekendy, szukając idealnego miejsca. W wieku trzydziestu jeden lat znalazłam nowoczesny apartament w Sopocie z widokiem na Bałtyk. Wlałam w niego całe serce. Skórzane kanapy, abstrakcyjne obrazy, stół jadalny z odzyskanego drewna przypominający opowieści babci. Nawet zasadziłam ogród z lawendą.
Za każdym razem, gdy przekraczałam te drzwi, czułam, że mi się udało. Dowód, że nie potrzebowałam, żeby ktoś mi cokolwiek dawał. Życie Natalii wyglądało inaczej. W wieku dwudziestu sześciu lat pracowała na pół etatu w butiku, publikując selfie na Instagramie, goniąc za sponsorami. Wciąż mieszkała z mamą bez czynszu. Próbowała blogowania, modelingu, nawet była baristką przez chwilę, ale nic nie trwało długo. Mama zawsze ją broniła. Natalia szuka swojej drogi. Tata kiwał głową, unikając konfliktów. Zeszłej wiosny mama i tata przeszli na emeryturę, przeprowadzając się do mniejszego mieszkania. Praca Natalii nie wystarczała i zaczęła dzwonić do mnie częściej. Hej siostro, możesz pomóc z ratą za samochód? Albo może masz jakieś sto złotych. Podczas niedzielnego brunchu u mamy, ja oczywiście płacąc, Natalia rzuciła swoim pomysłem. Nagrywam materiał promocyjny dla marki modowej. Twój apartament byłby idealnym tłem. Oczy mamy się zaświeciły. To genialny pomysł. I tak prawie go nie używasz. Żołądek mi się skręcił. Nie wiem, to nie jest przygotowane na nagrania. I mam zasady. Żadnych tłumów, żadnego bałaganu. Natalia przewróciła oczami. Wyluzuj, siostro. To tylko ja i kilku znajomych. Mama nachyliła się. Weroniko, to rodzina. Masz tyle. Podziel się trochę. Wbrew mojemu lepszemu osądowi kiwnęłam głową, czując ciężar ich oczekiwań. Pojechałam do Sopotu tego czwartkowego wieczoru, żeby przygotować dom. Zrobiłam zakupy z jej ulubionymi przekąskami, wyłożyłam świeże ręczniki, zostawiłam butelkę wina. W piątek rano przeprowadziłam ją przez wszystko. Natalko, to miejsce jest spokojne. Żadnych tłumów, głośnej muzyki. Szanuj sąsiadów. Pokazałam jej inteligentne światła, kod alarmu, przewodnik ze wszystkimi szczegółami. Nie zepsuj tego, dobrze? Ledwo podniosła wzrok od telefonu. Zrozumiałam, siostro. Wyluzuj. Jej uśmieszek powinien był być ostrzeżeniem, ale odpuściłam, spiesząc się złapać lot do Krakowa. W piątek wieczorem około dwudziestej drugiej napisała moja sąsiadka Małgorzata Kowalska. Weroniko, z twojego apartamentu leci głośna muzyka. Brzmi jak impreza. Zadzwoniłam do Natalii. Poczta głosowa. Napisałam: ścisz natychmiast. Obiecałaś. Brak odpowiedzi. O północy Małgorzata napisała znowu: jest ciszej, ale dużo samochodów przed budynkiem. Nie mogłam się skupić na evencie w Krakowie. Natalia znowu skłamała. W sobotę rano otworzyłam Instagram. Story Natalii pokazywało mój dom wypełniony nieznajomymi. Światła migały, muzyka dudniła, ludzie tańczyli na balkonie, rozlewając drinki.
Jeden klip pokazywał Natalię na mojej kanapie, teraz rozciętej, podczas gdy jej znajomi rzucali konfetti. Inny pokazywał kogoś malującego sprayem baner na ogrodzeniu, tratując lawendę. Stół po babci był w tle, spalony od świecy. Byłam zdruzgotana. Dzwoniłam do Natalii. Poczta głosowa. Napisałam na Instagramie: co ty do cholery robisz, Natalko? Niszczysz mój dom. Brak odpowiedzi. Ręce mi drżały, gdy przewijałam więcej postów. Obcy używali mojej kuchni jako baru. Ktoś zdjął mój obraz ze ściany, zostawiając go popękanym. Mój ogród zamieniony w błoto. Zadzwoniłam do Karoliny Wiśniewskiej, mojej najlepszej przyjaciółki. Karolina, ona wszystko zniszczyła. Wracaj tam, Weroniko. To szaleństwo. Potem zadzwonił telefon. To była Beata Nowak, menedżerka sklepu meblowego. Pani Nowak, widzieliśmy pani dom oznaczony online. Kanapa, stół i obrazy są uszkodzone nie do naprawy. Szacujemy sto tysięcy złotych na wymianę. Prawie upuściłam telefon. sto tysięcy złotych. Przebukowałam lot do Gdańska na niedzielę, płacąc fortunę. Gdy przyjechałam do Sopotu, smród uderzył pierwszy. Alkohol, dym. Mój salon był strefą wojny. Kanapa pocięta, podłogi podrapane, obrazy popękane. W kuchni blaty lepkie, blender rozbity. Stół babci spalony. Na górze pokoje zniszczone, ubrania rozrzucone, lampa złamana, sypialnia sprofanowana. Ktoś rozlał farbę na narzucie, szkatułka na biżuterię otwarta, naszyjnik zniknął. Usiadłam na schodach, walcząc ze łzami. To nie było tylko zniszczenie, to była zdrada. Małgorzata wpadła. Dzwoniłyśmy na policję w piątek. Natalia twierdziła, że ma pozwolenie. Wyjechali o drugiej, ale zaczęło się znowu w sobotę. Zadzwoniłam do mamy. Natalia zniszczyła mój dom, meble zrujnowane. To katastrofa. Ton Anny był lekki. Och, na pewno nie jest aż tak źle. Natalia nagrywała kreatywne treści. Mamo, tam było dziesiątki nieznajomych. Cóż, ona stara się coś zbudować. Zawsze byłaś dobra w naprawianiu rzeczy. To zbagatelizowanie pocięło mnie głęboko. Zadzwoniłam do taty. Brzmi, jakbyś ty i mama powinnyście to rozwiązać. Natalia nie miała złych zamiarów. Spotkałam się z prawnikiem Tomaszem Kowalskim w Warszawie. Przyniosłam zdjęcia, kosztorysy, posty z Instagrama. Natalia jest odpowiedzialna za szkody jako twój gość. Możesz ją ścigać bezpośrednio. Napisałam e-mail do rodziny. piętnastego szesnastego marca powstały szkody na sto tysięcy złotych podczas pobytu Natalii. Oczekuję pełnej rekompensaty w ciągu trzydziestu dni. Dołączyłam dokumentację i dane Tomasza. Natalia odpowiedziała: żartujesz? Nie zapłacę tego. Mama zadzwoniła, głos ostry.
Wyolbrzymiasz, masz pieniądze na naprawę. Nie chodzi o pieniądze, chodzi o odpowiedzialność. W piątek byłam na rodzinnym obiedzie w Gdańsku. Przygotowałam się jak do prezentacji klienta. Wydrukowałam raporty, wybrałam ostrą marynarkę, położyłam segregator na stoliku. To dotyczy stu tysięcy szkód. Przesunęłam kopię. Oto dowody. Zdjęcia, rachunki, kosztorysy, opinia prawna. Natalia prychnęła. To absurd. To było nagranie. Zaprosiłaś nieznajomych, którzy pocięli kanapę, spalili stół babci, zniszczyli ogród. To lekkomyślność. Mama wskoczyła. Uspokójmy się. Natalia buduje markę. Próbowałam. Ona nawet nie przeprosiła. Tata odłożył magazyn. Jesteś za surowa, masz dobrą pracę. Nie chodzi o pracę, chodzi o odpowiedzialność. Natalia wstała, twarz czerwona. Jesteś zazdrosna, że gonię za marzeniami. Trzasnęła drzwiami. Nie zapłacę ani grosza. Mama miała łzy. Rozrywasz rodzinę. Proszę o uczciwość. Rachunek za trzydzieści dni. Karolina zasugerowała, idź publicznie. Pokaż, że mówisz poważnie. Sporządziłam post na Instagramie. Mój apartament został zniszczony podczas nagrania, kosztując sto tysięcy złotych. Prosiłam o odpowiedzialność, ale na razie nic. Dołączyłam zdjęcie zniszczonej kanapy. Post eksplodował. Setki komentarzy wspierających. Do środy Natalia napisała: wprawiasz mnie w zakłopotanie. Usuń post. Zapłać rachunek, a usunę. Czwartkowego wieczoru zadzwoniła mama. Widziałam post. To zaszło za daleko. Zrobiła pauzę. Byłam zbyt łagodna dla Natalii. Pokryję szkody z oszczędności emerytalnych. Myliłam się. Byłam zszokowana. Następnego dnia sto tysięcy trafiło na moje konto. Zadzwoniłam do Karoliny. Zapłaciła, ale Natalia znowu unika konsekwencji. Postawiłaś punkt. Teraz wiedzą, że nie grasz. Naprawy rozpoczęły się w kwietniu. Wykonawcy wymienili kanapę na wytrzymalszą w granatowym kolorze, odnowili podłogi, przemalowali ściany. Ogród przesadzony świeżą lawendą. Stół babci przywrócony przez rzemieślnika. Ślad oparzenia wyszlifowany w subtelną patynę. Do czerwca dom wyglądał lepiej, mocniejszy. Ale nie czuł się tak samo. Był polem bitwy, które odzyskałam. Zdecydowałam wynajmować pokoje turystom, przekształcając stratę w dochód. Chodziło o ruszanie naprzód. Po wiralowym poście nie mogłam przestać myśleć o komentarzach. Obcy dzielący historię zdrad rodzinnych. Nie byłam sama. Karolina powiedziała, powinnaś o tym pisać. W lipcu założyłam bloga. Ustanawianie granic, wylewając swoją podróż. Bałagan Natalii, zbagatelizowanie mamy, walka o szacunek. Pisałam o winie, strachu i wolności posiadania własnej wartości. Reakcja była przytłaczająca. Czytelnicy mailowali swoje historie. Moje posty osiągały tysiące wyświetleń. To nie była już tylko moja historia.
W sierpniu mama poprosiła o lunch. Wyglądała zmęczona. Weroniko, dużo myślałam. Zawiodłam cię, chroniąc Natalię. Myślałam, że pomagam, ale ciebie raniłam. Czekałam lat na te słowa. Chciałam, żebyś mnie widziała. Tak ciężko pracowałam. Sięgnęła po moją rękę. Obchodzi mnie, przepraszam. To nie było idealne, ale był to początek. Rozmawiałyśmy naprawdę po raz pierwszy od lat. Natalia pozostała odległa. We wrześniu przyszła wiadomość. Hej siostro, przepraszam za dom. Nie chciałam, żeby to tak daleko zaszło. Było małe. Żadne wielkie przeprosiny, ale coś. Nie odpowiedziałam od razu. W październiku tata pojawił się z oprawionym obrazem, pejzaż morski namalowany przez niego. Pomyślałem, że mogłoby użyć tego. Nie był wielki w słowach, ale to nie był mały gest. Ten obraz wisi teraz w salonie, cichy most między nami. Zawodowo prosperowałam. Stawianie się rodzinie dało nową pewność. W listopadzie przedstawiłam event gigantowi technologicznemu. To nasz plan i nie jest do negocjacji. Podpisali kontrakt. Dostałam podwyżkę. Ta siła przelała się do życia osobistego. Zaczęłam chodzić z Michałem, grafikiem szanującym moje granice. Po raz pierwszy nie próbowałam kogoś naprawić. Budowałam coś prawdziwego. Apartament przekształcił się. Wynajmowanie przynosiło energię. Goście zostawiali świetne recenzje. Goszczałam przyjaciół, Karolinę i koleżankę Laurę na wieczory wina. Małgorzata i mąż stali się regularnymi gośćmi. Dom nie był już tylko symbolem walki. Był miejscem połączenia, życia. Święto Dziękczynienia oznaczyło punkt zwrotny. Po raz pierwszy od miesięcy wszyscy siedzieliśmy razem. Anna gotowała, ale nie grała męczennicy. Tata pytał o blog. Natalia przyniosła ciasto, pojawiając się na czas. Była cichsza, mniej defensywna. Złapałam ją patrzącą na mnie, jakby chciała powiedzieć więcej. Nie naciskałam. Małe kroki wystarczały. Następnego ranka mama dołączyła do mnie na balkonie. Czytałam bloga. Pomagasz ludziom. Jestem dumna. Dzięki, mamo. Twoja babcia mówiła, żeby stanąć za sobą. Myślę, że spodobałoby jej się to, co robisz. Ten moment był jak zamknięcie. Nie idealne, ale szczere. Patrząc wstecz, ten bałagan nie dotyczył tylko sto tysięcy. Dotyczył uczenia się własnej wartości, rysowania linii, których nigdy nie śmiałam. Granice nie są ścianami. Są fundamentami dla relacji, które się liczą. Wciąż się potykam, czasem czując winę za mówienie nie. Ale za każdym razem, gdy wchodzę do apartamentu, przypominam sobie znalezioną siłę. Nie jest tylko naprawiony, jest mój, na moich warunkach. Blog rozwinął się bardziej niż mogłam sobie wyobrazić. Do grudnia miałam regularną kolumnę w lokalnym magazynie o ustanawianiu granic w relacjach. Ludzie zatrzymywali mnie na ulicy, dzieląc się swoimi historiami, jak moje słowa pomogły im stanąć za sobą.
Michał wspierał mnie przez całość. Nie próbował naprawić mojej rodziny, ani przekonać mnie do szybszego przebaczenia. Po prostu był tam, słuchając, szanując mój proces. To była miłość, której nie wiedziałam, że potrzebuję. W Sylwestra Karolina zorganizowała małą imprezę w moim apartamencie w Sopocie. Zaprosiła bliskich przyjaciół, Michała, nawet Małgorzatę z mężem. Stałyśmy na balkonie, patrząc na fajerwerki nad Bałtykiem. Do nowego roku i nowych granic, powiedziała Karolina, podnosząc kieliszek. Stuknęłyśmy się. Rok temu byłam zdruzgotana, patrząc na zniszczony dom. Teraz stałam silniejsza, otoczona ludźmi, którzy naprawdę mnie widzieli. W styczniu Natalia zadzwoniła po raz pierwszy od miesięcy. Weroniko, możemy porozmawiać? Wahałam się, ale zgodziłam się spotkać w neutralnym miejscu, kawiarni w Gdyni. Przyszła punktualnie, bez makijażu, wyglądając młodziej i bardziej podatna niż kiedykolwiek. Naprawdę przepraszam, powiedziała, zanim usiadłam. Nie tylko za dom. Za lata brania cię za pewnik. Za pozwalanie mamie i tacie stawiać mnie na piedestale, podczas gdy ty pracowałaś tak ciężko. Były to słowa, których potrzebowałam. Dlaczego teraz? Bo widziałam, jak ty się zmieniłaś. Jak ustanowiłaś granice i nie pozwoliłaś nam po tobie deptać. To mnie zainspirowało. Zaczęłam terapię. Byłam zaskoczona. Terapię? Kiwnęła. Mój terapeuta pomógł mi zobaczyć, jak żyłam w bańce. Jak krzywdziłam ludzi, którzy mnie kochali. Zwłaszcza ciebie. Nie były to natychmiastowe przebaczenie, ale były szczerą rozmową. Może pierwszą, jaką kiedykolwiek miałyśmy. Potrzebuję czasu, powiedziałam szczerze. Rozumiem. Ale chciałam, żebyś wiedziała, robię pracę, prawdziwa pracę. Miesiące później widziałam zmiany. Natalia dostała pracę w pełnym wymiarze w biurze marketingowym. Przestała prosić o pieniądze. Jej posty na Instagramie były mniej o pokazie, więcej o prawdziwym życiu. Nie stałyśmy się natychmiast bliskie, ale budowałyśmy coś nowego. Relację opartą na szacunku, nie nawyku. Mama kontynuowała swoją własną podróż. Zaczęła pytać o moją pracę, naprawdę słuchając. Przestała porównywać mnie z Natalią. Pewnego dnia przyznała: myślę, że czułam się winna, że nie mogłam dać ci tego, co Natalii, więc próbowałam to wyrównać, dając jej więcej. Ale to było w tył. Nie chciałam więcej, mamo. Chciałam być widziana. Widzę cię teraz. I jestem naprawdę dumna z kobiety, którą się stałaś. Tata na swój sposób też się zmienił. Zaczął pojawiać się w Sopocie raz w miesiącu, pomagając z drobnymi naprawami, dzieląc się historiami z warsztatu. Nie był wielki w przeprosinach, ale jego obecność mówiła więcej niż słowa.
Mój apartament stał się czymś więcej niż tylko moim miejscem. Stał się symbolem tego, czego możesz zbudować, gdy odmówisz bycia umniejszanym. Goście, którzy go wynajmowali, często zostawiali notatki o tym, jak pięknie i spokojnie się czuło. Nie wiedziały one historii, zniszczenia, zdrady, walki. Ale widziały wynik. Miejsce odbudowane silniejsze. Blog nadal rośnie. Dostaję e-maile co tydzień od ludzi, znajdując ich własną siłę. Niektóre są od dorosłych dzieci, które nauczyły się mówić nie nadopiekuńczym rodzicom. Inne od rodzeństwa zmęczonych byciem cieniem. Każda historia przypomina mi, że nie byłam sama i że dzielenie się moją podróżą pomogło innym znaleźć ich własną. Dziś, dwa lata po tym feralnym weekendzie, moje życie wygląda zupełnie inaczej. Mam partnera, który mnie szanuje, rodzinę, która uczy się widzieć moją wartość, karierę, która prosperuje i dom, który naprawdę czuje się jak mój. Najbardziej mam granice. Nie ściany odcinające ludzi, ale linie mówiące tak daleko i nie dalej. Nauczyłam się, że miłość bez szacunku nie jest wystarczającą miłością. Że rodzina nie dostaje darmowego przejścia do krzywdzenia cię. Że czasami najzdrowsza rzecz, jaką możesz zrobić, to powiedzieć nie. Nawet gdy to trudne, nawet gdy cię obwiniają. Ta podróż nauczyła mnie, że zasługuję na przestrzeń, szacunek i ludzi, którzy nie tylko mnie tolerują, ale celebrują. Nie muszę być idealną, żeby być wartościową. Nie muszę dawać wszystkiego, żeby być kochaną. Czasami wciąż widzę ten stół po babci i pamiętam ból. Ale teraz widzę też jego patynę. Znak tego, przez co przeszedł i jak został przywrócony. Silniejszy. Piękniejszy. Tak jak ja. Więc pytam ciebie, czy kiedykolwiek musiałeś ustanowić granicę z rodziną, która przekroczyła linię? Co cię popchnęło do stanięcia mocno? Jakie były konsekwencje? Twoja historia ma znaczenie. Twoje granice mają znaczenie. I zasługujesz na ludzi w twoim życiu, którzy to rozumieją. Jeśli ta historia cię poruszyła, podziel się nią z innymi, którzy mogą jej potrzebować. Zostaw like i skomentuj swoją własną historię o granicach. Czasami wiedza, że nie jesteśmy sami, daje nam siłę do zmiany. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej takich szczerych, inspirujących historii.